Zaczynamy od taktyki drużyny gości. Z przodu ofensywny duet Piech-Jankowski. Po lewej stronie pomocy tym razem dostaje szansę Łukasz Janoszka. Stoperem jest Piotr Stawarczyk, były piłkarz Widzewa. Trenerzy Węglewski i Michniewicz zastanawiali się, kto ma zastąpić Szymanka na pozycji stopera. Szansę dostał Ugo Chukwu Uka. Do składu wraca kontuzjowany wcześniej Ben Radzia, to ofensywnie grający prawy obrońca Widzewa. Odpowiedź dla tych, którzy zastanawiali się, gdzie obejrzy mecz trener Czesław Michniewicz, z wysokości komentatorskich kabin. Tak wyglądało to spotkanie z perspektywy szkoleniowca łodzian odsuniętego na dwa mecze, a tak z perspektywy Marcina Węglewskiego, który kiedyś w Widzewie był też asystentem Waldemara Fornalika. Nowym kapitanem łodzian Mindaugas Panka. Czesław Michniewicz najbardziej ufa właśnie Litwinowi. Kabiny komentatorskie pełne, możemy więc rozpoczynać. Od początku w ataku Widzew, który zremisował dwa ostatnie spotkania, ale remisy w tabeli niewiele dają, zwłaszcza gdy jest w niej taki ścisk. Oto Mindaugas Panka, Panka rozejrzał się, piłka do Dżalamidze, Nika Dżalamidze przed szansą i piłka obok prawego słupka bramki Perdicza. Młody Gruzin miał doskonałą okazję, by już w piątej minucie zapewnić Widzewowi prowadzenie. Wcześniej był troszeczkę bez formy, zmęczony wyjazdami na mecze młodzieżowej reprezentacji swojego kraju, ale teraz wszyscy na niego w Łodzi bardzo, ale to bardzo liczyli. Kolejna akcja Widzewa, znów Dżalamidze z ogromną lekkością odgrywa piłkę piętą. Potem jeszcze jedno zagranie piętą. Strzał z 16 metrów, ale Ben Radzia nie trafia do bramki. Kapitalna akcja Widzewa. Dwa razy łodzianie popisali się dużymi umiejętnościami technicznymi. Niestety Tunezyjczyk nie trafił w światło bramki. Widzew dalej w ataku. To 12 minuta i Nika Dżalamidze łatwo panuje nad piłką, zagrywa do Riku Riskiego. Fin w polu karnym. Nie daje rady zrobić żadnego pożytku z tego zagrania Niki Dżalamidze, bo akcję tę przerwał Dżokic. Marcin Węglewski i Czesław Michniewicz, dwóch trenerów Widzewa, ani myślało się porozumiewać, ma zaufanie do swojego asystenta Czesław Michniewicz. Kolejna akcja Widzewa, to już 23 minuta. Źle wybita piłka przez Grodzickiego, Szernas. On bardzo lubi w ten sposób strzelać na bramkę rywala. Darvydas Szernas, 17 meczów bez bramki z gry. W tym czasie tylko jedno trafienie z rzutu karnego. Koszmarna seria Litwina. Rzut wolny dla Widzewa. Panka bardzo szybko do Szernasa. I po akcji dwóch Litwinów znów górą Matko Perdic. Nie może uwierzyć Darvydas Szernas, że i tym razem nie trafił do siatki. Spójrzmy jeszcze raz. Zagranie Panki było idealne. Litwini rozumieją się w ciemno. Ale Szernasowi brakuje szczęścia. Brakuje mu tego, co miał jeszcze w poprzedniej rundzie. Tylko rzut rożny po tej akcji Widzewa. To 23 minuta. Madera! I znowu nie ma gola.
Czekał bardzo długo na swoje pierwsze trafienie w Ekstraklasie Madera. Trafił w poprzedniej kolejce w meczu ze Śląskiem Wrocław. Teraz był bliski powtórki, ale dobrze ustawiony tam przy słupku był Andrzej Komacz. Ten mecz obserwował Jacek Zieliński, drugi trener kadry. Bardzo blisko niego siedział Dariusz Gęsior, dwaj dawni koledzy z reprezentacji. Ciekawe, czy zagrania Madery podobały się Jackowi Zielińskiemu. 37 minuta przed szansą. Wojciech Grzyb, dobra interwencja Mielcarza. Pan Borski podbiega, pokazuje żółtą kartkę komu? Wojciechowi Grzybowi. Nie było rzutu karnego zdaniem arbitra z Warszawy, a dla Grzyba była to już druga żółta kartka oznaczająca wykluczenie z gry. Popatrzmy, na pewno trafił w piłkę Maciej Mielcarz, ale wydaje się, że Grzyb nie chciał wymusić faulu, po prostu został przewrócony, co pan Borski powinien widzieć doskonale. To sytuacja z 27 minuty i pierwsze ostrzeżenie dla Grzyba.
Co symulowałem? Kurwa, widzicie w ogóle? Jak symulowałem? Jak się mam taki chłop 2 metry się we mnie mam ustać?
Dwumetrowy chłop z bramki Widzewa faktycznie mógł przewrócić Wojciecha Grzyba, ale nie ma to znaczenia. Widzew grał z przewagą jednego zawodnika, to akcja z ostatniej minuty pierwszej połowy. Świetnie zagrywał Szernas, potem piłka znowu do niego wróciła, Szernas i znów tylko strzał obok słupka. No nie może odnaleźć swojej formy Darvydas Szernas. Jeszcze raz ta akcja, którą zaczął Litwin, skończył Litwin, ale zaczął dużo lepiej niż ją zakończył. W przerwie mogliśmy zobaczyć, że Ruch i Widzew nie tylko są na tym samym boisku, ale także na tych samych szalikach, a to już druga część spotkania. 55. minuta, znów Szernas, grający częściej, tym razem dalej od bramki, przepuszcza piłkę Dżalamidze-Riski. Nieskutecznie gra nie tylko Litwin, nie tylko Gruzin, ale także odpowiedzialny za ofensywę Fin. Rzut rożny, dośrodkowanie Ugochukwu Uka. On już strzelił w tej rundzie bramkę głową na tę samą bramkę. Było to jednak w meczu z Koroną Kielce. Teraz nie udało się pokonać Matko Perdicza. W drugiej połowie przyglądali się zza barierki Wojciech Grzyb i Arkadiusz Piech. Zmieniony już po pierwszej połowie trener Waldemar Fornalik uznał, że nie jest to dzień byłego piłkarza Widzewa Łódź. Ruch starał się kontratakować. Jankowski, doskonała piłka do Janoszki. Janoszka ponad bramką Widzewa, a była to doskonała szansa stworzona przez Macieja Jankowskiego. Powinien Łukasz Janoszka zapewnić swojej drużynie prowadzenie, tak się jednak nie stało. 72. minuta, Łukasz Broś wymienia piłkę z Dżalamidze, jeszcze Szyndrowski. Perdicz wolał na wszelki wypadek tej piłki nie łapać, a my jeszcze raz obserwujemy wymianę piłki między Dżalamidze a Broziem. Kolejny korner dla Widzewa, piłka tym razem przed pole karne, tu jest Broś, potężne uderzenie. Znów jednak niecelne. Do końca pozostawał już tylko kwadrans. Widzew grał z przewagą jednego zawodnika, miał też przewagę w polu, stworzył sobie wiele sytuacji, ale dotąd bez powodzenia. Jeszcze wprowadzony na boisko Ostrowski. To już 85. minuta meczu i coraz mniej szans dla Widzewa, Widzewa, który był wspierany przez 8 tysięcy widzów. Żółta kartka dla Dżokicza oznaczająca kartkę czerwoną w 86 minucie. Spójrzmy, w jaki sposób Żeljko Dokic zapracował na pierwsze ostrzeżenie. To było ostrzeżenie dla Bośniaka za to, jak protestował przeciwko czerwonej kartce Wojciecha Grzyba. Sytuacja z 37 minuty była więc przełomowa. Trener Fornalik miał duże pretensje do sędziów tego spotkania, a Żeljko Dokic z niepokojem obserwował ostatnie 5 minut tego meczu. Jeszcze atak Widzewa, jeszcze Dżalamidze przewraca się w polu karnym, szybko wstaje, ale pan Borski jest konsekwentny i ostrzega także Gruzina za to, że jego zdaniem próbował wymusić rzut karny. Tak ostatni gwizdek tego meczu wyglądał z perspektywy Wojciecha Grzyba.
Pogratuluję chłopakowi, przyjdę, dobra?
Pogratulował, gratulacje otrzymał, a potem przyszedł powiedzieć nam, za co dostał czerwoną kartkę.
Dostałem kilka SMS-ów z informacją.